Hej moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie z przepięknej Hiszpanii i dzisiaj mamy kolejną lekcję dla początkujących. Powiem Wam, jaka jest różnica między ser guapo a estar guapo. To co? Gotowi?
Baby, no. Me rehúso a darte un último beso, así que guárdalo. Para que la próxima vez te lo dé haciéndolo.
Ser guapo w języku hiszpańskim oznacza być ładnym, być przystojnym. Możemy na przykład powiedzieć Maria es muy guapa. Maria jest bardzo ładna, jest bardzo ładną dziewczyną. Możemy też powiedzieć, użyć tego słowa guapo w odniesieniu do mężczyzny. Na przykład Javier es muy guapo. Javier jest bardzo przystojny. Czyli ser guapo znaczy być ładnym, być przystojnym. Pamiętajcie, że oczywiście słowo guapo używamy do mężczyzny, przystojny, guapa, ładna, do kobiety, końcówka a, guapa. Jeżeli chodzi teraz o wyrażenie estar guapo albo estar guapa, to uwaga, co to znaczy? Ładnie wyglądać. Znaczy ładnie wyglądać. Maria hoy está muy guapa. Maria dzisiaj wygląda bardzo ładnie, ale ona się odstrzeliła, ta Maria dzisiaj. Maria está muy guapa. Javier está muy guapo. Javier dzisiaj, no kurde, no popatrz, garnitur sobie założył, jak on super wygląda. Javier wygląda dzisiaj, no, no świetnie. Estar guapo albo estar guapa znaczy ładnie wyglądać. Jeżeli interesuje Was nauka języka hiszpańskiego, kochacie ten język i chcielibyście opanować podstawy tego języka, to zapraszam Was bardzo serdecznie na mój kurs Hiszpański od zera. Jest to kurs skierowany do osób, które nigdy wcześniej nie uczyły się hiszpańskiego, które nie potrafią budować zdań, nie potrafią poprawnie wymawiać hiszpańskich dźwięków, czyli dopiero zaczynają swoją przygodę z językiem hiszpańskim. Jeżeli jesteś taką osobą, to bardzo serdecznie zapraszam Cię na moją stronę internetową, gdzie poznasz wszystkie informacje związane z funkcjonowaniem mojej platformy, która jest bardzo prosta w obsłudze, a nauka ze mną jest lekka i przyjemna. Ja się z Wami żegnam, no i do usłyszenia wkrótce. Pa!
Calma mi vida con calma, que nada hace falta si estamos juntitos andando. Calma mi vida con calma, que nada hace falta si estamos juntitos.